To jest certyfikat wystawiony przez firmę Microsoft. Firma Lemon dołączyła do grona firm, które zrobiły to samo co Ministerstwo Gospodarki i dają dobre przykłady dla innych. Gratuluję.
Dodam, że mamy do czynienia, proszę Państwa, z firmą z branży medialnej, a według statystyk prowadzonych między innymi przez BSA w Polsce, no niestety jest to tak, jak wspominałem wcześniej, podając przykłady również agencji reklamowych czy biur architektonicznych, no jest to branża, która nie zawsze wytwarza ten kapitał intelektualny zgodnie z literą prawa.
Jesteśmy firmą rzeczywiście z branży medialnej i bardzo nam zależy na tym, żeby mieć legalne oprogramowanie w komputerze. Za chwilę dołączamy do Forum Odpowiedzialnego Biznesu, gdzie będziemy wprowadzali kolejne dobre praktyki w firmie. Dlatego tym bardziej zachęcam wszystkich do tego, żeby spać spokojnie i mieć świadomość tego, że jest się legalny.